Kręca, bo prawdziwa miłość płynie prosto z serca.
Także dotarliśmy do schroniska numer jeden. Jest z nami Tomaszek. Jak wrażenia?
W porządku, dobrze się idzie.
Zmęczony po podróży?
Spać mi się chce. Spaliśmy co prawda wygodnie, ale zawsze to pociągowe spanie nie jest to szczyt komfortu.
No, a jaki cel na dziś?
Celem na dziś jest Turbacz. A celem
Także ruszamy na Turbacz, jest dwunasta. Pogoda za oknem taka. Czyli śnieg, śniegowa i mroźna. I zobaczymy, gdzie dojdziemy dziś. Co tam znalazłeś, Tomaszku?
mapa z siedemdziesiątego siódmego roku.
<laughs> Jesteśmy zapięci na ostatni guzik. I ruszamy w drogę. Dobra, pokaż z zewnątrz budynek. Dawaj, bierz tam sanki, to może zjedziemy szybciej do schroniska drugiego.
Ale napadało.
Napadało jak skurczysyn.
Dopiero noga.
O, ups. Moje buty są bardzo dobre.
Ale zawsze
Nadają się do jazdy na łyżwach. No, nie zamknąłem drzwi. Ale Tomasz... Tomasz naprawił mój błąd.
Dobra.
Także mamy luty dwa tysiące siedemnasty i rozpoczynamy rok od wędrówki.
Wędrówki po Gorcach, bacówka na Maciejowej, schronisko turystyki kwalifikowanej.
Dokładnie. Teren już <laughs> Tomek zaznaczył. Idzie. Idziemy dalej.
Dla ludzi. Osadników miał jakoby odstraszać surowy klimat, trudno dostępne góry i lasy. Jednak wiemy dziś, że już w starszej i młodszej epoce kamiennej nad Dunajcem i Białką Tatrzańską przebywali ludzie.
Takie historie poznajemy. Ledwo wyszliśmy ze schroniska i już, już zadyszka łapie. trzydzieści lat na karku. Robi swoje.
dwadzieścia dziewięć dopiero.
No.
Zobacz, jaka piękna, okropiona śniegiem
Piękne. Piękna roślinność.
choinka.
Tomcio spoczął. Odpoczywa.
Tofa.
Czyta księgę Psalm szesnasty.
Ciągle się ociąga.
Jak dojść na Torbacz.
Turbacz.
Turbacz. No, torby to my mamy na plecach, a idziemy na Turbacz.
Turbaczem to ty może będziesz, bo w Australii siedziałeś za dużo.
<laughs> No.
Się możesz w turbacza zmienić.
Idziemy. Idziemy dalej. Już nogi w dupę wchodzą, ale jest sympatycznie.
Mów za siebie.
Dotarliśmy do miejsca katastrofy z siedemdziesiątego trzeciego roku. Rozbił się tu samolot, awionetka. W tym właśnie miejscu jest pomnik upamiętniający. Są nawet fragmenty kadłuba, skrzydło. Także jesteśmy w drodze na Turbacz. Tomcio tutaj ćwiczy Kamasutrę. Dobrze. Zakopał się prawie. Cała noga mu wpadła do śniegu. A chciał usiąść na tamtym oto drzewie tuż za śmigłem. I się prawie zakopał. Także trzeba uważać. Lepiej idźmy stąd, bo to jest miejsce pechowe. Ale ciemno jest, nie widzę.
Zrób mi jedno zdjęcie, no.
Ale nie widać nic.
Dobra, zrób jedno.
O, ja pierdolę! A!
Lubisz?
Czekaj, bo wpadłem po kolana. A! Czekaj.
I'm a king of the world.
Tak, jeszcze do celu nie doszliśmy.
A już mamy kupawkę.
Tak, zeszliśmy ze szlaku, a teraz Tomcio... Tomcio próbuje się unieść. Także taka została nas pogoda, jeszcze mamy z godzinę drogi. Jesteśmy na tysiąc trzysta metrów osamotnieni w Gorcach. Jest przewodnik światowy Krzysztof Tomczak i przewodnik tatrzański Tomcio Maleszyk, ratownik. Także ruszamy na Turbacz spod schroniska. Tomasz już na przedzie. Ale zobaczcie, jaka piękna zima w górach jest. To jest w ogóle inna bajka. To jest prawdziwa zima. Nie, Tomasz? Super. Tak rzeźko, jesteśmy na tysiącu ile? trzysta metrów mniej więcej.
Szliśmy właśnie ze schroniska imienia Władysława Orkana na Turbaczu.
Tak, wczoraj dwanaście godzin wędrówki. Jakieś dwadzieścia kilometrów przeszliśmy. No, ale bardzo fajnie, bardzo rzeźko. Idziemy dalej, zobaczymy, jak szczyt wygląda.
Ale zaspy. To jest prawdziwe. Zatrzymaj się na chwilę. Tomaszek, opisz swoje wrażenia.
Jak wczoraj szliśmy, to jeszcze było tak yy, szaro. Szaro-biało. Wszystko się zlewało, ale teraz na tle tego niebieskiego nieba ten śnieżek taki piękny robi o wiele lepsze wrażenie.
Niesamowity. No, o wiele lepiej. Szczyty jednak są piękne. Huba na drzewie, ale olbrzym. Tak się tutaj przymocowała i wpiernicza składniki odżywcze z drzewa. Pod krzyżem
Chciałem, chciałem, chciałem krzyż odśnieżyć Matkę Boską.
po kolano, całe udo weszło. Chciał ucałować, ucałuj teraz ten.
Weszliśmy.
Ucałuj tablicę.
Nie, to
Tomasz.
tabliczka z Jezusem. Nie będę całował. Ja nie ufam temu.
Ale ładnie zanurkowałeś.
O, troszkę udo.
Zobaczcie, kurna, jak Tomasz się zniżył przed krzyżem.
Tam jest jeszcze głębiej.
To jest, to się nazywa pobożność, państwo. Samolocik ładnie leci.
Jesteśmy na szczycie Turbacza.
Także zdobyliśmy szczyt Turbacza. Jest to jeden ze szczytów Korony Polski.
tysiąc trzysta dziesięć metrów.
Zdobyłem już rysy. Teraz jest Turbacz, drugi ze szczytów. Spójrzcie tutaj na dane na tablicy. Turbacz tysiąc trzysta dziesięć metrów. Turbacz zdobyty. Jesteśmy w Gorczańskim Parku Narodowym, niedaleko Nowego Targu. Mijaliśmy przepiękny widok na Tatry. I zobaczcie, zobaczcie jak tutaj takie mało znane, omijane przez tłumy. Wszyscy przejeżdżali ją dalej do Zakopanego, się pchają, gniotą na tych krupówkach, wpierdalają te kiełbasy, zjeżdżają, a omijają takie piękno.
No,
Prawda?
no świetne miejsce. A szczególnie świetnie widać Tatry stąd.
<laughs> Także pokłon został oddany.
Wejść tutaj i spojrzeć stąd, stąd.
Niesamowicie. No po prostu taka boska, niesamowita polanka. Przepięknie, a tam chyba stok narciarski. Wczoraj przeszliśmy, szliśmy od godziny po wyjściu z pociągu, z Chabówki. Szliśmy najpierw do Rabki Zdrój z pół godziny, w nocy jeszcze.
Później poznaliśmy, zaczepił nas pan i nam wskazał drogowskaz, jak wyjść na szlak czerwony. Jeden, to jest to fragment głównego szlaku beskidzkiego.
Pokaż panoramę Tatr. Panoramę Tatr, Tatr pokaż.
Tam jest panorama Tatr. Nie wiem, czy dobrze to widać, ale zajebiście. Zajebiście wierzchołki sterczą. Jak te. Co ci to przypomina, Tomasz?
Jak suteczki sterczące.
<laughs> Dokładnie. To jest wszystko do zdobycia.
Jezu.
<laughs> Trzeba każdego z osobna dotknąć butem.
Dokładnie. I tak
<laughs>
postawić swój palec na czubku takiego suteczka.
Tak.
Jak tutaj jest taki czubek widoczny właśnie w tym miejscu. O.
Tu jest jeden z sutków. <laughs>
Wytarmosić i dopiero wtedy odczuwa się tą przyjemność ze szczytowania.
Tak. Także pozdrawiamy serdecznie. I teraz to będziemy już w dół iść, nie? Bo wyżej się nie da w Gorcach.
Wyżej się w Gorcach nie da, można jeszcze kilka takich troszkę niższych suteczków zaliczyć, czubeczków, poszczytować sobie na Kiczorze, na Kudłoniu. Można wejść na Lubań, tysiąc dwieście metrów w paśmie Lubania, ale czy jest...
<laughs> Ty to lubisz szczytować.
Dzisiaj już chyba nie zdążymy przed nocą.
Jak często ci się tak zdarza szczytować w górach?
Ostatnio coraz rzadziej. Ostatnio chyba ze dwa i pół roku temu w Bieszczadach, ale miałem niedosyt i już teraz ten niedosyt został chwilowo jeszcze bardziej, jeszcze zaspokojony, ale jeszcze bardziej podgrzany.
Zaspokojony. No tak. Jak już się zacznie, to ciężko przestać.
Dokładnie. Ciężko wyjść z tego nałogu.
Tak. <laughs> Także ruszamy i pozdrawiamy z Turbacza. Nie Torbacza, jak niektórym się to myli.
Turbacz. tysiąc trzysta dziesięć metrów, najwyższy szczyt Gorców, zaznaczony kamiennym obeliskiem oraz metalowym krzyżem z datami tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć. Wierzchołek pokryty lasem zniszczonym przez huraganowy wiatr w listopadzie dwa tysiące czwartego roku.
Którego?
W listopadzie dwa tysiące czwartego roku tutaj przeszedł, przeszedł huragan, który poniszczył te wszystkie drzewa.
Tak, to widać po drugiej stronie zwłaszcza. Tam są wszystko takie te drzewa po, postrzępione.
W dziewiętnastym wieku E, był tutaj w tysiąc osiemset trzydziestym drugim roku Seweryn Goszczyński, to był polski poeta e, z rodziną Tetmajerów, też pisarzy z Łopusznej. Szczyt nazywany był wtedy Kruczki. Widać stąd było przez lunetę Kraków.
O, Kraków było widać nawet.
Metryfa, metryka józefińska z tysiąc siedemset osiemdziesiątego siódmego roku podaje, że graniczyły tu ze sobą trzy majątki ziemskie: Kamienicki, Porębski i Nowotarski. Według tradycji na szczycie wieszano zbójników.
Uuu, czyli to było miejsce egzekucji.
Możliwe, że to
No, to ciekawe jest, ale na, musieli najpierw tu wejść, jakoś się dostać. Po takiej wędrówce jak my wczoraj. No. Także miejsce owiane historią i legendą. A wczoraj jeszcze widzieliśmy wrak samolotu. Dotknęliśmy kadłuba po drodze, nie? Który się rozbił tam. Małej awionetki.
Dziwiliśmy się, czemu nie jest jeszcze zardzewiały.
No właśnie, czemu nie jest jeszcze zardzewiałe? Ale to może jakaś cyklin ten ocynkowana blacha i to nie rdzewieje po prostu. Dobrze, także żegnamy się z e, Turbaczem. Może komuś, kogoś się natchni, żeby tutaj zajrzał. Nam się bardzo podobało. Nie zawsze trzeba iść za tłumem i w korku stać. Prawda, panie Tomaszu?
Oczywiście, zawsze tą zasadą się w życiu kieruję. Ale jest widok, wiesz, to jest widok z Turbacza na, na wschód. Jest widok na,
Próbujemy odgryźć, rozwiązać zagadkę, co tam daleko, daleko za góry są, to za wierzchołki.
na Beskidy. Nie ma, nie ma widoku na Tatry.
Na pewno Tatry, tak?
No Tatry, oczywiście że Tatry, tylko jak to
Ale co to za wierzchołki są? To jest tutaj z archiwum X.
nie mamy opisu niestety.
Dzisiaj przez pół godziny nie mogłem znaleźć okularów.
Mamy.
Tomek przykrył swoimi gaciami spoconymi.
Musimy na, pod, na podstawie na podstawie mapy musimy zobaczyć.
<laughs> Gaciami przykrył spoconymi.
Okulary? Nie no, Krzysio po prostu jest takim pierdołą, że spał obok okularów, które leżały tuż obok niego. Potem szukał ich pół godziny, bo nie mógł zobaczyć, gdzie one leżą.
No właśnie.
Leżały na jego łóżku po prostu.
Pod materacem.
Nawet nie pod matracem, tylko po prostu z boku, pod ścianą ci leżały.
No, a ja biegałem po toaletach.
Ale tak Krzy, Krzysio jak Krzysio jak, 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 jak pan Hilary Krzysio po prostu.
Tomasz zaglądał do śmietnika nawet. <laughs> Nurkował, nurkował w śmieciach. Do pojemnika na podpaski nawet wsadzał rękę. I nic, a tam nic.
Nie, ja tylko powiedziałem Krzysiowi, Krzysio, zobacz, może tutaj zobacz. I Krzysio musiał sam, sam spojrzeć i zanurkować.
Nurkował w pisuarze. No ale dobra. Na szczęście mam gogle. Te połamane, co widzicie. I mogę podziwiać krajobraz, bo bez tego to bym był bardzo smutny. Bym po omacku. No i musiałbym wracać z Tomaszkiem. Wcześniej. A tak to mam okazję jeszcze się nacieszyć widokami.
To jest śnieżek.
To jest się...
Tak. Pięknie. O! Prawie się poślizgnąłem. Idziemy teraz do schroniska na Turbaczu. Wracamy po to i później gdzie schodzimy, Tomasz? Jaki plan jest drogi dalszej?
Dalszej do Łuku schodzimy.
Schodzimy do Łopusznej jakieś dwie i pół godziny, a później dojdziemy do Białki. Jeżeli Paweł powie, że, że przyjeżdża, no to ja wtedy sobie załatwię nocleg, zostanę i poczekam do niego do jutra do wieczora. Wtedy wrócę w niedzielę. A jeżeli nie, no to pomyślę, czy zostawać jeszcze jeden dzień sobie samemu pochodzić, ku czemu się skłaniam, czy po prostu wracać z Tomaszem i siedzieć tam w tych oparach smogów w Warszawie. Także to jest schronisko. Schronisko pod Turbaczem. Co mówiłeś, Tomasz, o tym schronisku? Co pamiętasz z tego, co opowiadałeś?
Schronisko. Zaraz ci mogę poczytać o schronisku, ale to...
Już zapomniał, co mówił.
Chatka inna.
Partyzancka ścieżka nad Turbacz tutaj jest.
Mnie ta chatka tu fascynuje. Co to za chatka jest?
To jest chatka pewnie jakaś. Boczna chatka. Także, ale to piękne schronisko, duże. Z kamienia, drewniane. Też elementy są. Także schodzimy w dół. Tutaj też krzyż jest. Idziemy dalej. Elegancko zjechałeś na tyłku.
<laughs> A tutaj, ale tutaj, tu jest szlak. Na niebieskim szlaku natknęliśmy się na...
Na szczekające psy. Witają na stałe chmary piesków. Dzień dobry, pieski.
Ale bez tej strony.
Dzień dobry, kochane pieski. Przyszedłem was zrobić zastrzyk w dupę. Ach! Ale tu pięknie śnieżek się układa. Taka warstwa puchu. Idziemy dalej. Mielonkę. Termosik wykorzystany. I ruszamy.
Pozdrowienia dla Ewci. I podziękowania za termosik. Przydaje się.
No, Tomcie, dziękuję bardzo. O Jezu.
Jakiet termiczny.
A my tutaj w taką budę se znaleźliśmy. Słońce jeszcze wysoko, ale już powoli będzie znikać. Piesek się tam...
Pokaż, to, pokaż tą, Krzysio, pokaż tą budę od zewnątrz.
Nie chce mi się w śnieg wchodzić, panie. Już pokazywałem. Także pozdrawiam. Wyruszam dalej.
Jest mroźno, nie wiem ile jest, ale poniżej minus dziesięciu na pewno. Tomaszek wczoraj mi opuścił i ja teraz jadę do Nowego Targu. Udaję się na przystanek autobusowy na głównej trasie. Tutaj spałem. Bardzo fajny pensjonat, eleganckie śniadanko. Moja broda bije rekordy w tym miejscu długości. Będę musiał ją golić, ale w sumie teraz się przydaje, bo jest straszny mróz. Więc chroni mnie od, od, no, od odmrożeń. Więc ruszam dalej i żegnamy się z miastem, w którym ksiądz Tischner się wychował. Do zobaczenia.